Czołem, kochani rodacy. No i się znowu zaczyna dziać. Judziciele do wojny nie, nie poprzestają na swoich zamierzeniach wciągnięcia nas do nie naszej wojny, tylko robią wszystko, żeby Polskę zniszczyć i Polaków wymordować. Trzeba to wprost powiedzieć. Kontrwywiad, wywiad, zamiast się zajmować e, judzicielami, którzy do wojny judzą, zajmują się e, na przykład polskimi patriotami, którzy e, są przeciwni e, wpychaniu nas do nie naszej wojny. No temat wiadomo jaki, denty, no bo, bo już Polacy nie dadzą się tak nabierać, jak ta władza, jak i poprzednia, i zarówno Platforma, i PiS są e, zgodni e, w jednej rzeczy, w tym, żeby grać na narodzie polskim i jego uczuciach, a realizować interesy obcych. No to, to tak, tak to wygląda. No i tutaj e, torowisko, no i często odnoszę się do Polskiego Radia. No śmiech mnie raz wziął, jak to jedna dziennikarka zaprosiła eksperta, tu w czołówce było, że ekspert, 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 no nie? Yy, od spraw tu wojny, Ukrainy. No i, i facet mówi, ale on nie jest żadnym ekspertem w tym temacie, bo on się czym innym zajmuje. A dziennikarka Polskiego Radia mu mówi tak. Jak ja uważam, że pan jest ekspertem, to pan jest ekspertem. <laughs> Takie, takie tak, mamy media, media ogłupiające, no ale muszę się też odnieść do wypowiedzi pani profesor, bo jak ich wyśmiewałem, że mają ekspertów, no nie, i różnych, którzy nie są ekspertami, no to teraz z tytułami. I wzięli panią profesor, co ja bym się jej naprawdę przyjrzał, naprawdę przyjrzał na jej publikacje, na jej w ogóle jej działania, bo kobieta, która mówi przez część programu o konieczności zachowania spokoju, bo mu, muszą tu być pewni, co się stało, że to tak od razu nie można mówić, po czym z całą pewnością stwierdza, że to zrobili Rosjanie. No to widzicie, mamy tu przykład kolejnej manipulacji i machinacji zmierzającej do włączenia nas do nie naszej wojny. Pani profesor jednak powinna tą myśl kontynuować, że wszystko musi być sprawdzone, a później podane do publicznej wiadomości, a nie, że tutaj mówi o naukowości, po czym wyskakuje z emocjonalnym jakimś stwierdzeniem, że to Rosja. A ja tutaj jedną rzecz bym wiązał, mianowicie Otwarcie granicy z Białorusią. Komu przeszkadza, że my Polacy będziemy handlować i współpracować z Białorusią? No komu to przeszkadza? No teraz się zastanówcie. Kolejna rzecz, dlaczego Rosjanie nie zrobili, nie zniszczyli torów na Ukrainie, tylko że niby sobie zrobili taką dywersję w Polsce? No nie, no to jest dęte na kilometr. Oni nas chcą tak ogłupić, tak zmanipulować, żebyśmy my byli przekonani, że przystąpienie do wojny to jest rzecz słuszna, a gówno prawda. My Polacy nie chcemy tej wojny, to nie nasza wojna. Ukraina ją zaczęła w dwa tysiące czternastym roku od wymordowania ludzi, ludzi w, tam na wschodzie <clears throat> pałkami w Odessie, no nie? Od tego zaczęli wojnę, Rosjanie długo czekali, a ci prowokowali, prowokowali, wymordowali kilkadziesiąt tysięcy ludzi, to dopiero Rosja y, przystąpiła y, do działań obronnych tej ludności i odwetowych. Tak wygląda rzeczywistość, no ale ci eksperci, ci profesorowie w tym radiu występujący, oni wiedzą lepiej, oni nas tu będą wpychać. A, a czyje interesy oni reprezentują? Na pewno nie interesy polskie. Trzeba by się przyjrzeć tej pani profesor, naprawdę przyjrzeć, bo coś, coś dla mnie ten tytuł to chyba zdobyła na Akademii Pierwszomajowej. Słuchajcie, kochani rodacy, za mną z tyłu, o, Andrzej Lepper, Andrzej Lepper, świętej pamięci, który zawsze powtarzał o konieczności naszej współpracy ze Wschodem i handlu ze Wschodem. Zabili człowieka, zamordowali, bo o tym mówił. Tak samo z polskich patriotów robią więźniów politycznych. No a, a omzrikowcy, ludzie związani z tymi judzicielami do wojny, którzy szkalują wszystkich Polaków, nic nie robią. A służby powinny się naprawdę wziąć, jeżeli mają w tytule polskie, to powinny się wziąć za tych judzicieli do wojny skupionych wokół przestępcy Rafała Gawła, który w Polsce, on i Konrad Dulkowski składają pięćset wniosków o ściganie polskich patriotów, żeby im zająć czas, żeby zrobić wszystko, co, co można, żeby im przeszkodzić w zajmowaniu się rzeczami innymi i poważnymi. Tak to wygląda. Państwo polskie zarządów popisu to jest no, To jest cofanie się. To jest cofanie się w wielu kwestiach. Poczynając od kultury, sportu, ekonomii, wojskowości, wszystko to cofiemy się. Cofiemy się i to są zwijacze państwa polskiego. My, polscy patrioci, mówimy nie, mówimy stop wojnie, to nie nasza wojna. My mówimy stop propagandzie wciągającej nas do nie naszej wojny. My mówimy handel ze wschodem tak. Czuj duch rodacy i Panie Boże, miej litość nad nami i oddal od nas tych głupców, którzy dążą do przelania polskiej krwi i zniszczenia Polski i polskiego narodu. Chroń nas, Panie Boże. Czołem Wielkiej Polsce.